Halo, halo, dobra, słychać mnie. <clears throat> No co, no to lecimy dalej z tym. Chociaż tak naprawdę nie mam pojęcia. Nie mam pomysłu na... Nie mam pomysłu na tą serię więcej, no. To jest kolejna. Ta urodziła. Dobra, jeszcze miejsce mamy. Coraz więcej kolonistów. Tam powoli dorastają. Mam przewagę dzieci w ogóle nad kolonistami, więc będzie kolejne dziecko zaraz. A, chciałem tą pastę. Czy ja mogę... Trzy komponenty. Dobra, dawaj to. No właśnie, tylko gdzie to... To musiałoby być w pomieszczeniu, prawda? Nie, a czemu tutaj nie mogę? A, dobra, musiałem to przesunąć po prostu. Czyli musiałem zrobić tak, że to bym musiał rozebrać. Tutaj wstawię tą do pasty. I może będzie troszkę lepiej. A, research projekt. Dobra. Jakąś lepszą broń. Jak tam z tym? A, bez oka jest. Gdzie to jest? Gdzie jest ten kamp w takim razie?
Okej. Wyskoczyło, że jestem offline. Chociaż nie jestem. Dobrze, dobrze. Dobra, weź. To co z nim? Weź ty. Możesz go opatrzyć, ta. Weź go tam opatrz bez tych medykamentów. Dobra. Dobra, rozebrali to. Więc można wstawić tą do pasty. Tutaj. I może zaczniemy robić pastę odżywczą zamiast tego. Dobra. A, i tutaj potrzebny jeszcze jest ten, tak? Dobra. Niech ktoś to zbuduje. Dobra. Okej. Dodamy critical. I zobaczymy. Usunę to. I czy zaczną robić tą pastę odżywczą? Czy jak? Jak to działa? Kto gotuje? Kto ma gotowanie? Ty masz gotowanie. Aha. Pokaż mi to. Weź to usuń, weź to usuń. Staw tutaj.
To też usuń. To też usuń. No i ja się pytam, jak to działa? Dalej się zastanawiam, jak to działa. Okej. Okej. A, okej, oni po prostu będą podchodzić sobie z tego robić, tak? Okej, w takim razie nie. A, to może być tylko obok tego. Okej. Tak, to mi... Tego się pozbędę. Ja to przeniosę tutaj. Tego się proszę pozbyć, tego się proszę pozbyć.
Dobra. Tego się też pozbyć na razie. Mam nadzieję, że będzie mnie stać na to, żeby to tutaj zbudować. Nie, jeden komponent tylko z tego zyskałem. Jasny. Uj. Dobra. O Jezus, nie aż tyle. Nie aż tyle, dobra. Ach. No nie ma lekko, no. Te komponenty. Dalej brak komponentów, no. Tutaj było troszkę komponentów. Tutaj nie ma już w ogóle komponentów. Może bym się gdzieś tutaj musiał wkuć. Chyba że... Dobra. Wszyscy wstali. Teraz tutaj, tak? Tak. Wszyscy tutaj. Chociaż chwila, chwila, chwila. Mam jakąś broń, tak. Każdy z nich niech ma jakąś broń. Ty idź ubierz to.
Ty. Idź ubierz to. I każdy, kto może mieć broń. Niech wszyscy się przyjdą tutaj. Dobra, dobra. Nie, weźcie mi tutaj, strzelajcie do tego. O nie! Okej. Teraz wy wracać tutaj. O nie, nie wierzę w to. Dobra, i tak myślę, że to będzie ten ostatni odcinek, więc czemu by nie? Dobra, wracać tu. Idź go spróbuj, uratuj. Tak jest, ty. Kto tu jeszcze jest z tym lekarzem? No ty. A, dobra, bo... Co ty robisz? Dobra, idź. Czemu nikt tego nie chce ratować? Co tu jest grane? O co tu chodzi? Aha. A ten tak idzie po prostu i się wykrwawia, o co chodzi? Co tu się stało się? No nic. Tamten sobie umarł. Zróbmy tak. I tu mamy tych do ubicia jeszcze dwóch.
<laughs> Ten zanim idzie, tylko sprząta. No ja wiem, ale co nikt nie jest w stanie podejść im pomóc. Bo co, bo to dziecko? Nie, nie rozumiem. Dobra, w każdym razie już nie umrze. Okej, ty. Stań. Podejdź tu. I ty powinnaś być w stanie ich sięgnąć. Tak, próbujemy ich wybić powolutku.
No i jak zwykle telefon. Dobra, następnego dnia, jeśli wszyscy wyśpią i biorę ich. Biorę wszystkich. I chyba tutaj co mogę? A, no dobra. Niech jeszcze to zrobią w takim razie. Może coś... Idę. Przynoszą te mechanoidy. Co z tego będziemy mieć?
Aha, tylko stali więcej, tak? Tak. Dobra. Biorę wszystkich. Tu ma jaką broń. To... Ty idź. Weź sobie shotguna ubierz. No to jest jakaś taka śmieszna lampa naścienna. Nieważne. Ja, że to i tak będzie ostatni odcinek, więc wszyscy pod broń. Tutaj stanąć mi jakoś. I idę się rozprawić z tymi. Dobra, podejść bliżej, tak żeby było więcej zasięgu. Fire at will. Dobra, podejść bliżej tutaj. Strzelać do tego. Strzelać. Strzelać do tego. O nie. No ale strzelać do tego, strzelać, co wy? Dobra. Jeden ubity. Do następnego. Tutaj, tędy, tutaj, tutaj, tutaj. Nie. Stańcie tutaj. Czy on tu podejdzie? To oczywiście do wzięcia.
I strzelać do tego. Może się uda. Jak się uda, to fajnie, jak nie, no to trudno. Tak czy inaczej będzie koniec serii. Kolejny upadł. Idź to otwórz. Zobaczmy, co to będzie. No. Ewidentnie nie byłem na to przygotowany. Przeżyły dwie osoby. A, bo tak o. I no. Także kończymy serię totalną masakrą. Paru umarło, ale no nie będą w stanie z tego wyjść. Tego dochodzą tutaj jakoś. Ten się zdążył nie uleczyć, ale... O. Także dziękuję bardzo za obejrzenie serii. To by było na tyle.